Siema, ja jestem Trzeci, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie po raz pierwszy skinem V osiem Bitowiec na moim koncie w Brawl Stars. Generalnie ostatnio tego skina e, udało mi się wygrać właśnie w wyzwaniu, e, więc jeśli ktoś nie widział tego filmu, e, w którym właśnie, mm, no po prostu tego filmu o tym wyzwaniu, no to polecam właśnie wam go obejrzeć. Ale oczywiście zanim jeszcze zacznę grać tym skinem, no to jeśli jesteście nowi na moim kanale, to zostawcie subskrypcję, najlepiej wraz z dzwoneczkiem, abyście otrzymywali powiadomienia o moich filmach, ponieważ jeśli lubicie Brawl Stars, to mój kanał was na pewno zainteresuje i zaciekawi. Oraz zostawcie też taką łapkę w górę pod tym filmem, jaką tutaj widzicie, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. No i zapraszam też do opisu tego filmu, ponieważ tam znajdziecie moje wszystkie social media oraz moje dwa kluby w Brawl Stars, z których jeden jest nawet top pięćdziesiąt Polska, więc serio warto zaglądać do opisu. No i generalnie może teraz pokażę, jak ten skin wygląda dookoła, więc tak on się tutaj prezentuje, jak widzicie, tak on wygląda w lobby. E, no a teraz myślę, że nie ma co przedłużać, no i od razu lecę z tym skinem do gierki, więc widzimy się w grze. Okej, więc gierka wystartowała i zobaczmy, jaki ten skin ma animację strzału może na sam początek. Okej, tam mamy Belle, tego się w sumie nie spodziewałem. I takie on ma animację. I te animacje naprawdę są fajne, naprawdę fajnie wygląda ta animacja. E, niestety jest mapa Wzburzona Pieczara i to jest mapa totalnie, ale to totalnie nie na ośmiobitowca. No ale akurat taka mapa się trafiła, więc tak to tutaj wygląda. I w sumie jestem ciekaw, bo w lobby ten licznik jakby, mm, jak widzicie tutaj, on się rusza, a w gierce on się nie rusza, chyba że on się rusza, jeśli strzelamy, ale tutaj no też jak widzicie on nie rusza się, też oczy się w lobby ruszają i tutaj z tego co widzę też się nie ruszają, więc to jest b-, taka ciekawostka. Tutaj właśnie chcę też opowiadać jakieś ciekawostki, patrzeć na takie właśnie tego typu rzeczy, żeby ten film był właśnie e, ciekawy, a nie po prostu takie zwykłe gierki, tylko chcę tutaj bardziej też zwrócić uwagę właśnie na takie różne szczegóły i takie ciekawostki. E, no więc tutaj ciekawe jest to, że w lobby są animacje jakby tego, że to się tak rusza i oczy i ten licznik z tyłu, a w gierce to się w ogóle nie rusza, e, więc no taka ciekawostka. E, no i dobra, e, tutaj wydaje mi się, że ten film będzie naprawdę bardzo szybki, ponieważ no te gierki raczej tutaj będą szybkie, bo no tutaj tak naprawdę no jest to mapa naprawdę bardzo słaba na ośmiobitowca i tutaj będzie bardzo ciężko w każdej gierce. Tutaj rzucę ulta tylko po to, żeby zobaczyć, jak on wygląda i tak on wygląda, więc tutaj no naprawdę ten ult również fajnie, ale to naprawdę fajnie wygląda, więc ciekawie. Mm, Okej, no może ten ult w sumie bez sensu trochę zużyłem, tak naprawdę rzuciłem go tylko po to, żebyście mogli zobaczyć, jak to właśnie wygląda, ale tutaj bardzo ładnie udało mi się pokonać Belle i tam w krzakach jest chyba Shelly, więc tutaj no będzie ciężko, ale tam też widzę, że jest jakaś Piper. Dobra, tam mamy e, obok po lewej Max, więc okej. Dobra, ona sobie naładowała ulta, e, no dobra. Ten ult właśnie, którego ja postawiłem, ten, o, mamy wielkie starcie, tego się totalnie nie spodziewałem, no ale już tutaj raczej mi się nie uda wygrać. Postawię jeszcze raz ulta w tym miejscu Okej, no i tam mamy Shelly, będzie bardzo ciężko, no właśnie, drugie miejsce. Naprawdę nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, że zajmę drugie miejsce w tamtej gierce. Było nawet blisko, żebym zajął pierwsze miejsce, więc to jest dla mnie coś naprawdę niesamowitego, że udało się zająć takie dobre miejsce. Tutaj jak widzicie, już pokonałem pierwszą osobę, więc mamy dziewięć zadymiarzy e, pozostałych, okej. E, no dobra, w takim razie dwa power cubesy mam już zebrane. Mam już w sumie nawet naładowanego ulta, więc fajnie. Okej, tutaj Rosa użyła swojego gadżetu i mi zadała sto obrażeń i no spowolniła mnie. Mm, Okej, już tutaj jak widzicie sześć osób zostało, więc całkiem szybko tutaj się wybijają w tej gierce na razie. E, no dobra, pięć osób. Ja tutaj teraz będę sprawdzał te krzaki obok, ponieważ tam do środka no nie ma co wchodzić, nie ma co wchodzić, bo tam mamy właśnie Rose, Bulla i różne tego typu e, postacie, a no wolałbym tutaj zająć jakieś lepsze miejsce, więc wolę tutaj na razie, póki jest jeszcze dosyć szeroka strefa, właśnie być poza tymi krzakami, a niestety czwarte miejsce. No kurczę, tutaj nie spodziewałem się tego, bo wyszedł on mi z krzaków, no i tutaj było blisko, ale czwarte miejsce to i tak jest naprawdę dobre miejsce. Okej, no i ostatnia gierka w dzisiejszym odcinku wystartowała i szkoda, że dzisiaj akurat jak testuję tego skina i sobie nim właśnie tutaj gram, to, to przytrafiła się taka mapa, nie na ośmiobitowca, bo ten film mógłby być y, też ciekawszy, w sensie gierki mogłyby być ciekawsze, gdyby to była mapa jakaś lepsza na ośmiobitowca, no a ta mapa totalnie taka nie jest. No i tutaj chciałem zaryzykować, żeby wejść, ale jak widzicie, no Tara tutaj już patrzy na mnie na y, swoim gadżetem, by mnie widziała w krzakach, tam jak widzicie też Bull wchodzi, więc no moim zdaniem nie ma co, lepiej tutaj y, być właśnie poza tymi krzakami. Okej, tam mamy Rose, no bo tutaj tak naprawdę większość postaci właśnie mm, są na blisko i mam naprawdę bardzo małe szanse tutaj z większością osób, żeby ich pokonać. Też Dynamike tutaj przez ścianki może mnie łatwo pokonać, więc tutaj no naprawdę ośmiobitowiec to totalnie nie jest postać na tą mapę. Ale w tym filmie, jak widzicie, no miałem drugie miejsce, później czwarte miejsce i teraz mam już też to na mnie czwarte miejsce, więc i tak naprawdę moim zdaniem dobrze poszło. Gdybym wziął nawet postać y, jakąś lepszą na tą mapę, właśnie jakąś na blisko, to mi, by mi poszło jeszcze lepiej, więc no tutaj e, naprawdę dobrze dzisiaj idzie. Jak widzicie, mam już drugie miejsce gwarantowane, a może być jeszcze pierwsze, ponieważ jak widzicie jestem z tym Dynamike'iem i ajajaj, tak blisko. No naprawdę nie spodziewałem się, że w dzisiejszym odcinku będę zdobywał takie dobre miejsca, a więc w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. No naprawdę dobre miejsca pozajmowałem, dobrze mi tutaj dzisiaj poszło. E, gdybym wziął jeszcze właśnie postać y, lepszą na tą mapę, jakąś na blisko, no to już w ogóle by było super. No ale tu, tutaj oczywiście grałem sobie tym skinem V osiem bitowiec, a więc w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie również o subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco z moimi filmami, oczywiście najlepiej wraz z dzwoneczkiem. No i napiszcie w komentarzu V osiem bitowiec, a ja przypnę wam serduszko w znak, że obejrzeliście ten film do końca. No i oczywiście napiszcie tak, ponieważ no właśnie grałem skinem V osiem bitowiec, a więc w dzisiejszym odcinku to było na tyle, e, trzymajcie się, no i cześć!